Siemano mordy, z tej strony Marcinator, jest się ze mną Czołgista oraz Chemik.
Siema.
I zapraszam was dzisiaj do nowej serii, będzie to mianowicie coś w stylu wjazd na chatę, tylko dzisiaj robimy wjazd na FAJERWERKI_SHOP. Właśnie tutaj jesteśmy, jak widzicie, będą duże zakupy, zobaczymy, co tam u Michała. Michał nam trochę opowie, jak to się zaczęło. Jak widzicie, tak to się zajmuje, tak to się prezentuje. Michał też się zajmuje dronami, nie tylko fajerwerkami, więc co, idziemy. O kurcze. Kto to tu jest? Czy to Jarek?
O, Jarosław.
O!
Siemano wszystkim.
Witam, witam.
Maniak Piro z tej strony.
Co pan tu robi?
Patrzcie, jak to wygląda.
Zapraszam, zapraszam.
Ile tego towaru. Tutaj mamy Michała, siema.
Witajcie serdecznie.
To co tam, Michał, może nam opowiesz, jak to się wszystko zaczęło?
No, witajcie przede wszystkim w świecie fajerwerki i shopu. Tak jak widzicie, nasz cały sklep, może nie jest jeszcze mnóstwo towaru, ale będzie tego więcej. Czekamy za dostawami. Co już mogę dużo powiedzieć, zajmujemy się fajerwerkami od 5 lat. Zaczynaliśmy od takiego i nadal jeszcze cały czas się rozwijamy.
Nie no, bez przesady, możecie zobaczyć, to jest naprawdę tego bardzo dużo. No i jak idzie? Dobrze idzie?
Pomalutku jak na razie. Sezon grudniowy dopiero się rozpoczyna.
Ale do przodu.
Zobaczymy, co będzie w tym sezonie.
Ale wiecie, jeżeli byście chcieli na przykład te petardy Crazy Robot, to szybko, bo schodzą jak świeże bułeczki, prawda?
Prawda? I nie wiadomo, czy w grudniu jeszcze będą, bo na pewno świeżej dostawy już nie będzie, ale jeszcze zapasy troszeczkę są, więc dla wszystkich powinno wystarczyć.
Dokładnie, więc... Tak, ty się też zajmujesz trochę dronami, nie tylko fajerwerkami, prawda?
Tak, dokładnie, nie? No coś trzeba oprócz tego także robić, nie?
To taka...
A można powiedzieć, że fajerwerki też się fajnie filmuje z dronów.
Dokładnie tak, więc możecie sobie takiego kurde drona kupić, 4K.
<laughs> No to są akurat <clears throat> zabawki, jak wręcz bym powiedział, od których każdy zaczyna, bo niestety nie wiadomo.
<laughs> No tak, no bo takie drony mogą nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych kosztować.
No tutaj się kwoty nie kończą, nie?
Tak, to jest...
Się kwoty nie kończą, a od czegoś trzeba zacząć, nauczyć się latać i wszystkich innych rzeczy, bo nie jest proste.
Dokładnie tak. No, wszystkiego trzeba się nauczyć po trochu. No jak widzicie, mamy tutaj wszystko poprzez Pyromaxa, kaliber 50 mm, mnóstwo petard od wyboru do koloru. Co tylko chcecie. Naprawdę bardzo duży wybór. Bomby czerwone, czarne, Doom Boomy, wasze ulubione.
Dragon Boom w dwóch wersjach, od Pyromorawii i od Prywatexa.
Dragon Boomy w dwóch wersjach. A które lepsze?
Jedno i drugie mają taką samą gramaturę.
Jedne najlepsze. Aha. Ho, tutaj macie na kolejne kostki.
Adrenalina.
Oczywiście 50 mm Pyromaxa, kaliber. To jest chyba ten Titan, to nie jest nowość w tym roku?
Nowość.
Nowość i Punisher jest nowość w tym roku. Blade, następca Blitza, nie?
Aha. Tu macie same 50. Tutaj jakieś rzymskie ognie, te większe. Od Klaska
Tak, od Klaska w dwóch wersjach i od Pyromaxa RPG No Limits i jeszcze 300, 302 model, także z Pyromaxa, nie?
i od Pyromaxa. RPG pewnie. I no limitsy.
M320.
Mhm.
Bardzo ładnie się prezentuje.
No a tutaj mamy dział Triplexa. Tak. Macie nawet tam Songa. Naprawdę <laughs> można dostać oczopląsu tutaj, bo jest naprawdę tyle tych wyrzutni, tyle wszystkiego. A popatrzcie tutaj.
<laughs>
Tylko taka 50-strzałowa wyrzutnia XXL 50 mm, a jeszcze niżej wyrzutnie Wietnam. Ile taka jedna waży?
Także z wagą ciężko mi powiedzieć, ale około 28 kg.
Około 28 kg.
No jakoś tak.
Tak. I tutaj mamy jeszcze inne firmy. Pyromax, kątowe. Triplexa, 100-strzałowe wyrzutnie, jak tam możecie zauważyć.
To jest nowość. Pyroparty, tak samo King 1, King 2.
Pyroparty. King 1.
W zaznaczeniu końcówki C nowość w tym roku, nie?
I dają radę?
Dają radę. Bardzo ładny zestaw.
Dają radę. A tutaj macie, <laughs> zobaczcie, No Limits.
Także dwucalowa, nie?
Jedna chyba z największych wyrzutni, nie?
Tak.
Pyromaxa.
No to są cztery kostki, dwie kątowe, dwie proste. Zestaw połączony, tak zwany compound, nie?
Mhm, a tutaj macie też różne zestawy. Od wyboru do koloru. No, każdy coś dla siebie znajdzie. Dymy, bazuki.
I nowości.
No i nowości różne, tak? Venom.
Venom, czy tam zestawy już gotowe. O, rodzinne tak zwane.
Tak, zestaw rodzinny Pyromaxa.
Duński zestaw.
Nowy zestaw Klaska. Tam jest też rakiet.
Tak, nowy zestaw Klaska.
Rodzinne baleni.
<laughs>
<laughs> No.
Rodzinne baleni, ale przyjrzyjcie się dokładnie.
Rodzinne balety.
Zobaczcie, jakie Klasek daje najróżniejsze rzeczy.
Dokładnie,
I karabinki, fajne petardki, jakieś pszczółki, niedźwiadki, inne rzeczy.
mamy dużo.
Bardzo fajny zestaw.
Tak. Sam raz dla takiej właśnie rodzinny. Rodzinny zestaw taki. O, a tam macie jeszcze chyba nowość w tym roku, o ile się nie mylę, Monster 160 od Gao, bo chyba rok temu tego nie było.
Tak. Tak, to jest Kasak Extreme. Wypuszczona seria Monster 160 w dwóch wersjach. Jest typ 1, typ 2, nie? Dwa różne efekty.
I co, też jest dobra?
Bardzo fajne efekty.
Mhm.
Także kijek rozkładany. Jeden plus jest taki, że w każdym zestawie już jest rurka do wbicia w ziemię, nie?
O, o.
Czego niestety przypala.
I Pyromax, możecie o tym pomyśleć, bo naprawdę się przydaje. Nie każdy ma pod ręką taką rurkę, a taka rurka to pewnie parę groszy, więc polecam. Bo Gao właśnie to zrobiło.
Każdy zawsze coś sobie wymyśli na ten temat, nie?
Tak.
Cóż można powiedzieć dalej?
Race.
Race morskie.
Bardzo dobre.
Bardzo fajne, palą się we wodzie. Tylko trzeba chwilę przytrzymać, nim wrzucicie. Bajery, zinki, imitacja.
Zinki, ale to jest chyba naprawdę rarytasy, bo już końcówka.
Tak. To są zinkusie.
Tu mamy tutaj.
W imitacji oczywiście, bo niestety oryginały są dość drogie i nie każdy wtedy kupuje.
Tak.
Tu jest w miarę cena 10 zł.
Przyzwoita.
Przyzwoita cena, no.
Pewnie.
Single shot od Dumbuma jeszcze, Megatrony.
Tak. Co nowość dostaliśmy teraz przedwczoraj. Thunder Flowery z Panty czeskiej.
Mhm.
Single shoty. Jeszcze nie testowaliśmy. Mam nadzieję, że dzisiaj przetestujemy.
Tak.
Zobaczymy.
Na pewno przetestujemy.
Oczywiście, że tak. Specjalnie dla Michała przetestujemy dzisiaj.
Zobaczymy, co będzie.
Mamy jeszcze oprócz nowości.
Jajecznicę poranną. <laughs>
<laughs> Z klaska, tak? Dalej jedziemy.
Tak, co mamy jeszcze ciekawego? Bardzo ciekawe są jeszcze i dojadą jeszcze dwie różne wyrzutnie z serii limitowanej Klaska, czyli Limited Edition w różnych tak zwane signature range. Mamy 25 strzałów, 75 strzałów, 98 strzałów, są jeszcze setka i 150 strzałów.
O kurde.
Bardzo fajne efekty, długo trzymają się na niebie. Zobaczcie sami sobie na sklepie, są dostępne.
Zapraszamy.
Co jeszcze mamy dalej? 64-strzałowe wyrzutnie Head the Hawks, Breakboo, Grouch, Heavy, Devil.
To są chyba nowości z tego roku.
Tak, to są nowości klaskowe.
Nowości klaska.
Bardzo fajne. Filmy można obejrzeć także na sklepie.
Tak, tak, tak. To jeszcze
Z małego kalibru jeszcze mamy setki stustrzałowe, nie?
sztuczcowe setki.
Tak sobie American Dream i longi. Jak zobaczycie sobie, rurki nie za duże i wszystko.
Tak wygląda.
Ale jak ktoś
No tak przed 12. U nas sobie normalnie popychać.
chce sobie szybki jakiś pokazik, tam 100 strzałów, coś.
Widzicie, 60 sekund. 10 różnych efektów aż. Macie tutaj 10.
Tak.
Bardzo fajnie. Tutaj, o.
Cóż nam się tu jeszcze wtrąciło? Jakieś tam wulkano fontanny z Jorga. Nie? Jest SOS-ik. Wulkany F25 z Gao. Bardzo fajnie. Cracklingowy Magical kaski z Panty czeskiej.
To podobno jest bardzo fajny ten.
No cóż tu jeszcze?
O, ale locha duża.
Z klaska. Kilogramowe wulkany cracklingowe srebrne.
No ten to <laughs> fajny jest.
Dostępne są na sklepie.
Dostępny na sklepie. Od ręki.
No i cóż dalej? Jakiś kostek mniejszych, nie? W kalibrze 30, 25, 20, najróżniejsze.
Mhm.
Począwszy od 25 strzałów, 25, 16, no najróżniejsze, nie?
No więc od wyboru do koloru tak naprawdę powinno zadowolić każdego, nawet wymagającego klienta.
Filmy są na sklepie, można oglądać przy każdym artykule.
Tak.
A ta nowość, Winner?
To jest Winner 100-strzałowy, kaliber 39 cali wysokości rurki, nie?
Winner jakaś tutaj.
Ładunki idą na 60 metrów. Bardzo ładny pokazik.
Aha.
Tam jakaś profesjonalna wyrzutnia.
To jest... A.
To jest z serii nowości Pyromaxa, nie? Kątowa, 85 strzałów.
Podobno też dość szybko się rozeszły te wyrzutnie.
Tak dokładnie, nie?
Pyromaxa.
Mamy jeszcze ich trochę na stanie, więc jeśli ktoś chętny, zapraszamy do zakupów.
Dokładnie tak. No więc naprawdę.
I od SPK jest chyba nowość Scream.
Która?
Ta 49 strzałów.
Aha, jeszcze tutaj mamy. Chyba nam jest nawet promocja teraz, tak?
Tak, promocja jest na nie.
Promocja jest na...
Bardzo fajna jest.
49 strzałów, także kaliber 30.
Więc możecie sobie ją zobaczyć.
Nowość jeszcze to.
To nie znam.
Nie?
Nie.
Tu jest...
Titanium Salut już było w poprzednim roku.
Ta.
Bardzo fajnie się przyjęło i dalej dobrze się sprzedają. Zresztą z Pyromaxa wszystko dobrze się sprzedaje.
Ciekawe czemu.
A niewymagających cała wersja tych od Jorge.
Tak, to jest klasyk, tak? Dużo ludzi to kupuje.
Klasyk Jorge.
Tak, dokładnie tak.
<laughs> Jorge, cała seria Big Banga, nie?
Tak.
Zresztą, no nie wszystkie, bo nie wszystkie się przyjęły. Te, które najczęściej schodzą, są na półce, nie?
Tak. Tam jeszcze więcej kostek od Triplexa.
Jakieś Koko, Bryk, no różne są z Triplexa, najwięcej.
Klasyk Summon z pięknym cracklingiem.
Bardzo fajna wyrzutnia.
Tak.
No i to, co wszyscy kochają. Wściekły sąsiad, wściekła teściowa ze SPK. Nie mogło tego oczywiście zabraknąć na naszej półce.
<laughs> Nie. No jeszcze.
Może nie tyle, że super strzela, ale fajnie wygląda.
Dokładnie tak.
<laughs>
Możecie kupić taką dla teściowej. <laughs> No i tak jak mówiliśmy, naprawdę jest bardzo szeroki wybór petard, wyrzutni.
No i co jeszcze macie nowością w tym roku?
O.
Mephisto, Mana, włoskie petardy z Jorga.
Mephisto też nowość.
No niby nie są super, ale
O, warte wypróbowania, tak?
tak, dokładnie, nie? Postrzelać zawsze warto.
Dokładnie tak. I tam jeszcze widzę jakieś Salut XXL.
Bardzo. Tak, to od naszych <clears throat> sąsiadów pobliskich, czyli z Czech. Czeska Tara, Salut XXL, czy też z drugiej firmy, z której także bierzemy, to są Panta, także czeska firma La Bomba.
A to już chyba taki trochę towar bardziej ekskluzywny.
No, na przykład nowość, stary czeski La Bombas, może jakiś pirobajerów najróżniejszych. Tak, dzisiaj znalazły się na sklepie, są już dostępne Magic Whip. To są takie sznurki.
Oho. Jak karabinki coś? Czy...
Coś ala, zobaczymy co to jest. Nie wiem, nowość. Przyjechały dopiero dzisiaj, przetestujemy.
Mhm.
Na pewno zobaczycie.
Na pewno zobaczycie.
Jeszcze był gdzieś kolor saluty jeszcze od Pan Pirotechniki.
Tu jest La Bomba, różne, naprawdę petard jest od groma, na pewno każdy sobie wybierze. Tutaj też Thunder, Black Thunder.
Jeszcze nie wyłożone też.
O.
Spanty, także kolor salut.
Kolor salut.
Króle saluty. Tiger Boom to jest od Pyromorawii. Różne różności.
Tak, dokładnie.
O, tu masz jeszcze Dombomy 2G i 2G plusy, to też są nowe.
No, także to jest nowość, nie? 2G i 2G+. Pozwólcie, że pokażę. Już wielu użytkowników zakupiło, na pewno wiedzą, jak wygląda.
Mhm.
A kto jeszcze nie ma, zapraszamy do zakupu.
Dokładnie tak, warte próbowania, bo podobno mają moc.
A czym się różnią? 2G to jest zwykła petarda, 2G+, macie z błyskiem jeszcze, nie?
A, czyli jak FP3 można powiedzieć.
Flara.
Tak.
Z flarą. O, Dum Boom z flarą.
To jest 2G+, nie?
2G+. No.
No. Cóż tu dużo jeszcze powiedzieć, jakieś tam karabinki, takie rzeczy.
I co? Tak.
A co wszyscy kochają, nie?
Jeszcze Michał nam pokaże coś ekstra, ale to wiecie.
Jeszcze macie Delowki i Viper 2P też <laughs> mocne petardy.
Tutaj też coś mocniejszego.
Może robione.
Patrz, jaką Michał ma zarąbistą bluzę.
Zaraz zobaczymy.
Doom Boom.
Nie
Simply the best. <laughs> Dobra, Michał, wielkie dzięki.
Gorzko.
No, zrobiliśmy fajne zakupy, zobaczcie na kanale. Oczywiście zapraszamy na Fajerwerki_shop, zostawcie łapkę w górę. Niedługo widzimy się ponownie tutaj na pewno. No i co, to by było tyle. Na razie.
Miłego weekendu.
Dzięki, na razie.
Teraz chciałbym wam pokazać nasze małe zakupy w tym oto fajnym sklepie. Panowie, jak były zakupy? Udało się?
Zajebiście. Powiem wam, jestem
Było dobrze, było dobrze. Popatrzcie, nie? Tylko tyle rzeczy kupiliśmy, bo naprawdę spoko ceny. Polecamy.
w większej ilości zawsze jest rabat.
Dokładnie tak.
Zobaczcie.
Popatrzcie. Widzicie? Tylko w Ibizie, nie?
To tylko przedsmak.
Wszystko przedsmak oczywiście, bo wiecie. No co tu mamy? No bazukę, no proszę, takie tam gówna. Wiecie, o co chodzi? No, jakieś Piromax. Metrów. A tylko dwie XX, Fireball XXL. No ale wiecie, to jest takie, no zobaczcie to wszystko na chacie, tak? Więc jak mówiłem, jeżeli film się spodobał, łapka w górę, subik, dzwoneczek, komentarz. No i co, chłopaki, żegnajcie się ładnie.
Na razie.
I jeszcze raz zapraszamy na Fajerwerki_shop, naprawdę Michał spoko gościu
Na ulicy Chełmońskiego 4.
w Poznaniu. Więc zapraszamy. Na razie.
No
A jeszcze to muszę włożyć, nie?
No. Ibiza. Ty, ej, ja się trochę czuję jak taki Niemiec, a wy?
Co tutaj? No.
Ja pierniczę. To dzięki, Michał, na razie.
Trzymaj się, dzięki.